Cześć, to ja Mówi. Dzisiaj pokażę wam, jak teraz wygląda nasz skład i tutaj inne rzeczy. Czyli tak, jestem jeszcze w lidze początkującej, przed amatorską. O, i tutaj Milito ma nam coś do powiedzenia. Tego, którego trafiliśmy w paczce. Zostałem wybrany zawodnikiem mecz, a według mnie przyczynił się do tego przez ten cały drużyny. Skupmy się na tym. No 9,6, dobrą ocenę miał. Lopez ma coś do powiedzenia. To samo. Lopez zdobył hat-tricka nam. Dobra, pokażę teraz wam skład mój, jaki zrobiłem poprzez kupienie tych paczek wszystkich, tego biedackiego packa openingu. Teraz ze zgraniem. Zgranie świetne według mnie. Czyli tak, na napadzie Milito i Lopez. Lewe skrzydło El Shaarawy, a prawe skrzydło Suarez. Za Suareza jeszcze na zmianę może wejść Sanchez. Czyli będzie za niego wejść. Sanchez, on jest lepszy od Suareza, a to jest gorsze zgranie. Patrzcie, tak. A tu Sanchez jest lepszy, ale patrzcie, jak zrobię tak, to nie mam zgrania niestety. Więc będzie tak jakby na zmianie. Albo niech tak zostanie. Środkowy pomocy to Gerrard i Delph. Prawy obrońca Johnson, środkowy obrońca Reid. Środkowy obrońca Martinez. Martinez chyba mam ze 3. Tu też Martinez też jest. Jeszcze jakiś? Nie, już nie. Tutaj Alba i na bramce Adrian. Jeszcze jednego mam, a bramkarza. Zobaczę, jak będzie teraz wyglądać. Się zwiesza. A zobaczmy, jak tak wygląda. Który jest lepszy. Więc on jest o wiele słabszy, więc nie będzie grał. Dante jeszcze tutaj jest, ale on nie ma zgrania z nimi. Już mam 20k prawie. Teraz pokażę wam terminy, jakie tutaj były. Tak zapiszę sobie.
Zawsze trzeba zapisywać. O. Płuce zostań. Nie. Nie wiem, co to daje, ale dobra. Czyli tak, terminy. Czyli tutaj patrzcie, początkująca liga, drugie miejsce mamy. Przed takimi tymi. Mecz ligowy. Je trzeba grać i oglądać, dostaje się dużo kasy. Dwa razy więcej. Wynik jak? Sprawdź. Czyli, że wygraliśmy. I pierwsze miejsce. Jest świetnie. Teraz czekam do 21, by obejrzeć ten mecz. I wtedy będę miał więcej pieniędzy oczywiście. Automatycznie tutaj nam gra. Prawie większość wszystko wygrywałem, tak? Dlatego jestem pierwszy. Tutaj jest czat, są fajni goście, którymi można zawsze porozmawiać. Co tutaj jeszcze? Może jakiś meczyk? Nie, dobra tam. Otworzyłem sobie jedną paczuszkę tak okazyjnie. Jedną paczkę tylko otworzę. Może będzie ktoś dobry, tak jak Milito. Na przykład Sanchez, Puyol. Puyol przez J, trochę dziwnie. I to chyba nie jest ten Puyol z Barsy, tylko jakiś inny. Dobra, paczuszka za 9K. Ja tu mam paczkę, to jest losowy zawodnik tak naprawdę. Dobra, trzeba kupić. Trochę to jest hajsu, ale dobra, karta premium, 9K. Kupuję. I jest gówno, tak naprawdę. Trudno. Czyli nic takiego ciekawego. O, trening. Pokażę wam, jak to się robi tak naprawdę. Kogo by tu ulepszyć? A, dobra. Milito czy Lopez? Milito. Takie ma tu. Go ulepszę, a zużyję na przykład tego czegoś. I może jeszcze Nikow? Trening. Tutaj nam się wszystko podnosiło.
Nie, teraz skład. I Lopez. Jeszcze jest na upgrade'zie, więc szkoda. Nie wiem, lepiej sobie ulepszę Sancheza. Sanchez. Nie, on chyba był tutaj. Właśnie pierwszy, Sanchez. Alexis Sanchez. Jest bardzo dobry, tutaj widać. Jeden z lepszych. I na przykład... Kogo by tu dać na przykład niepotrzebnego? Tego. I Beka. I trening. Tak. No i wszystko się podniosło do góry. Fajna karta. Tak mniej więcej się ulepsza. Magazyn, nic nie mam. Prezent. Dostajecie różne rzeczy takie. Sklep. Nie, już nic nie będę kupował lepiej. Tabela ligowa. Prowadzimy. Meczu 22, wygrane 14, remisy 4, przegrane 4. Punkty 46, golów 47. Goli. Straconych bramek 18. Nie jest tak źle, myślę, że jest bardzo dobrze. Teraz jest mecz Niemcy, jakieś Hona, nie wiem, nie znam się. I myślę, że Niemcy ich po prostu rozwalą. Co tutaj jeszcze? 11k mam niestety. Jeszcze raz pokażę wam swój skład. Niedługo będzie pack opening. Jak uzbieram trochę kasy. Popatrzcie sobie ten skład. Suarez, Sanchez tutaj. Zgranie jeszcze. Tutaj niestety nie ma zgrania. Nikogo ciekawego tutaj nie mam tak naprawdę. Gomez jeszcze. A jak dam Gomeza to i tak ma zgranie. A Di Santo? A Di Santo nie ma zgrania. Więc wróci tutaj Milito. Milito trafiłem w paczce. Jestem z tego zadowolony. 45 było. Teraz jest też 45.
Będę grał teraz Sanchezem. No i dobra, to chyba byłoby na tyle. Będą jeszcze filmiki z Gothica, ale to już później. Jeszcze znajdę jakąś fajną grę przeglądarkową i też z niej nagram. No i dobra. Cześć, siemano, cześć. Daj lajka, jak ci się spodobało. Cześć.